Obiecałem szóste, obiecałem szóste, no ja dałem z siebie 100%, to już więcej nie mogłem oddać. Jasne, były błędy, ale zrobiłem wszystko najlepiej, jak mogłem. Zrobiłem naprawdę najlepiej wszystko, co mogłem. Już nie wiem, co mogłem zrobić lepiej. Naprawdę, te dwie śmierci u mnie były tego, ale Nether zrobiłem moim zdaniem idealnie i tam w ogóle tego. To nie, ja dałem siebie 300%. Tego szkieleta tylko się nie udało na samym końcu, co nie?
A jak to działa? Bo w sensie jak są jakieś achievementy, które po prostu...
11 widziałem.
11 było?
Mrugnęło, nie?
11.
Sadgę.
Sadgę.
Ale ma półeczkę.
Doritosy?
Ciekawe. Ja też zawsze na mojej planszówkowej półeczce umieszczam dwie paczki Doritosów.
O!
Ta laska teraz. Ty, a ten z prawej nie siedzi w jakiejś minusowej temperaturze, on ma zamrożoną brodę, co jest?
O, zobaczę, dziękuję za informację, nie wiedziałem.
A Erlich pierwszy, nie? Erlich.
Oczywiście, a kto inny?
No.
Justice for Team Rich? Co się im stało?
Ktoś się spłakał chyba.
Well, I have to say, I saw some the Busty team. I saw some skills there. Not only, they did good Obviously, we all saw that, but
O kurde, faktycznie.
No ma trochę zamrożoną twarz.
Inventory management went, how they used shortcuts.
Co on ma za jakieś koło fortuny z tyłu?
Sajan, dziękuję tobie ślicznie, zaraz wszystko przeczytam.
Ale ma postać na tym.
Really play the game and also
Tak.
Mrożą!
speed. It's not the first time they play the game mode like that.
<laughs>
Figurkę fajną ma.
Trying to optimize your movement, be quick about things, be efficient. I like that. That's one of the things I do in the game as well. Try to automate.
Kto pytał?
Optimize things, and yeah, it was fun
O czym on gada?
I have to say.
Okay, nice. So good to see the optimum gameplay that you're able to witness. But without further ado,
Okay, nice.
Okay, nice.
Let's take a look at our standings. Let's see how the day finishes out because
Okay, cool.
11 miejsce.
11.
Tak se, przez to bingo, no nie?
No bingo.
Czekajcie, Most Bingos, 12 punktów, jakbyśmy mieli dwa więcej.
Ale patrz, Elrich trzecie miejsce.
No.
Czekajcie, czyli które mogli...
Basti
Czekajcie, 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 które mogliśmy mieć realnie?
George czwarty?
Nie, panowie, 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 mogliśmy mieć maksymalnie miejsce dziewiąte. Ósme było niemożliwe. Dziewiąte to było maksymalnie miejsce, zatem żadna różnica tak naprawdę.
To i tak.
Nie,
To byłoby lepiej, ale niewielka, niewielka różnica.
Korea 0, by the way.
Korea Sadgę.
Oni wiedzą, że w ogóle może nie grali na Java Edition, wiesz.
Może oni nie weszli na serwer.
To trochę gorzej niż ostatnio, ale kurczę, no.
Może lagi mieli.
Dużo, dużo lepsza konkurencja była, bo zrobiliśmy więcej bingo niż ostatnio, a mieliśmy niższe miejsce, no nie?
Ta.
A też kilka błędów po naszej stronie było, ale fajnie, fajnie.
Tobiasz, jesteś?
Jestem.
Znasz kogoś, jakiegoś G-Time, Veni albo Spark?
Weniego znamy, z Wenim graliśmy już wielokrotnie, przecież to jest Hiszpan.
O, halo?
Albo Niemiec.
Znaczy ja najbardziej jestem w szoku, jeśli chodzi o team kapitana Sparkleza, gdzie tam był Fruitberries i Illumina.
I byli przy nas.
Panowie, no w sumie oni mieli 9. miejsce, my 11. i to z powodu tego głupiego szkieleta, to głupie błędy.
Nie, Ta.
Ja nie wiem, czy oni też mieli aż takie błędy tak niskiej rangi, co nie, ale tak trochę to, że widzę tego Sparkleza na 9, trochę mnie pocieszyło.
Ja, Widzę na trzecim.
Trochę mnie pocieszyło.
To.
A ile wygraliśmy Pitosu?
2000 zł na głowę.
Dwa kafle na głowę.
Dwa kafle na
głowę.
O, to każdy sobie przynajmniej po konsoli kupi, nie?
Ta. Jaką kupujecie?
Powinniśmy trenerowi kupić konsolę.
O.
<laughs> No szalałeś
Ale, że...
Ale sam Thorek to proponował.
Aha, no to może swoją kasę wyłożyć, nie?
Thorek proponował. Thorek proponował 20% wygranej.
Ale tak jakbyśmy zajęli miejsce w top 10, no.
<laughs> Za coaching na ostatni team.
Wtedy jest z czego wydawać, no.
Nie, czekajcie, odświeżyłem standingi, jest 9?
Że co, że niby 9 mamy?
Nie wiem, to może mi się coś zrypało.
Czekaj, niechaj to pokażą raz jeszcze, a nie tylko tego się ma.
Jest teraz wywiad.
Tak.
Mam pomysł, panowie. Zapytam admina o MacGore.
O co?
O wina na turnieju. Na pięści.
Nie no, ale Herobrine Head
Walimy się.
trzeba Herobrine Head
Panowie, słuchajcie, ja proponuję, że powinniśmy przekazać 100% naszej wygranej na lepsze serwery.
Ej, mamy 9. miejsce.
To 9 jednak?
9. miejsce mamy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Jest oficjalny Twitch Rival Scores.
No tak.
Wiecie sobie na ten. Sparkles jest pod nami, panowie.
Czekaj, czekaj, co?
Bez kitu!
Mamy 9. miejsce.
Czekaj, czekaj, jeżeli
Nad Sparklesem?
Nad Sparklesem?
No, bo oni nam tego
O nie, ja teraz będę miał ból tyłka, że mogliśmy mieć szóste jakieś. Nikt nie pokazuje. Nie, nie, nie.
No.
To boli bardziej. To boli bardziej.
O kurde.
To boli bardziej.
Ten szkielet będzie się śnić po nocach.
Będzie mi się śnić.
No S chyba.
Pokażcie to raz jeszcze, pokażcie to raz jeszcze.
Then I flew back with the Elytra, almost breaking it,
To się zmieni chyba zaraz.
No szybko.
10 durability when I came there. And the raid started, and we got the totem right before it finished.
Jak się zmieni, ja od razu zatrzymuję. Podoba mi się czat, tylko emotki.
To będzie inna tabela, szóste miejsce.
O, dobra, zacząłem.
No i znowu dziewiąte miejsce.
Dziewiąte!
Dziewiąte jest.
Dziewiąte jesteśmy.
Znowu Hermitcraft przed nami.
Tak, nie, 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 słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. 45 nie mieliśmy za Mob Hunta wcześniej, więc nam dodali faktycznie za Villagera.
Mhm.
Ty, ej, faktycznie jakbyśmy walnęli Sniper Duel, to mogła być szóstka
Ej, ale Scavengera spierdzieliliśmy.
Sparkles z Illuminą pod nami?
prawie, że.
<laughs> Co jest?
No!
Tego teamu MEM nie było wcześniej, to jest nowy team. Tego nie było i Bastiego, nie wiem, czy Basti był. Krtz też jest nowym teamem. Ej, to w sumie, jeżeli porównamy się do poprzednich Rivalsów, mamy lepsze miejsce niż ostatnio, ponieważ mamy lepsze miejsce niż Sparkles.
No tak.
Bo wtedy Sparkles był nad nami.
Tak. No.
Tak.
Dobra, no to jednak do boju Polsko.
Teraz no, dużo więcej bingo zrobiliśmy.
Wtedy byli na drugim miejscu. Wtedy byli na
Tak.
Tak, Sparkles był na drugim miejscu, my teraz jesteśmy nad nimi, a dużo więcej bingo zrobiliśmy.
drugim.
No nie, po prostu te teamy, które były nad nami, one po prostu bardzo tryhardują, ale overall git.
Tak. Czekajcie, czyli Most Bingos. Słuchajcie, jakbyśmy skończyli kolejne, mielibyśmy wtedy... Ja pierdzielę.
Zamknij się. Mandzio, nie pogadaj.
Które byśmy mieli? Które byśmy mieli
Siódme
Zamknij mordę. No co
wszystkie?
miejsce.
robisz, no?
Mielibyśmy siódme miejsce.
Siódme nad Hermitcraftami byśmy byli!
Nad Hermicraftami.
No tak, bo Sniper 2 bingo dawał, no.
Ta.
Słowo końcowe odnośnie Rivalsów, bo zgaduję, że chcecie jakieś usłyszeć, co nie? Słowo końcowe. Popełniliśmy dwa błędy. Nie zauważyliśmy dyni. Mogliśmy mieć zamiast 10 punktów, mogliśmy mieć punktów z 20, 20 może, czyli 10 punktów więcej, czyli 100. I za większą ilość bingo byśmy mieli punktów, myślę, że około 25 albo nawet 30, jeżeli nie 35. Czyli 20 różnicy, czyliśmy mogli mieć <clears throat> siódme miejsce. To jest prawda, czat. Ale niestety się nie udało, czat. Niestety się nie udało, czat. I może się uda następnym razem, ale moi drodzy, ja dałem siebie 100% i cała nasza drużyna dała siebie 1 000 000%. Co nie? I wydaje mi się, że naprawdę popełniliśmy minimalne błędy i bardzo dużo rzeczy poprawiliśmy. Nether był idealny, early game był idealny. Wszystko było super, jeżeli chodzi oprócz tych małych błędów. Tylko te małe błędy, ale tak to zagraliśmy naprawdę idealnie, jeżeli chodzi o ten cały początek. Straciliśmy tylko troszeczkę, wiecie, straciliśmy moralesy przy tym bingo, co bardzo odczuliśmy mocno na Scavengerze, ale to tylko tyle. To jest tylko tyle, co nie?
Nie liczy się, nie liczy się, nie liczy się, ile zarobiliśmy, czat. My tutaj graliśmy o honor i o pierwsze miejsca, co nie? Teraz przeczytam wszystkie notyfikacje, które były podczas Rivalsów. Ja chciałem każdemu bardzo ślicznie podziękować za wsparcie podczas Rivalsów. Ja tutaj tylko sobie włączę. Elo, wyłączę to, włączę wam czat. Aha. A. Dobra. Aha. Okej. Ja widzę, że Ksylak się bawił między Okej. Już. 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 Dobra. Dziękuję bardzo ślicznie MM za 190 bitsów. Zuzia, dziękuję tobie ślicznie za subika. Daniolos, dziękuję ślicznie za subika. Witas, dziękuję ślicznie za 7 miesięcy. Depcio, dziękuję ślicznie za 2 miesiące. I tutaj tak, Alien, dziękowałem. Klaudia, dziękuję ślicznie za 50 bicików. Alan, dziękuję ślicznie za 3 miesiące. Mati, dziękuję ślicznie za premika. Bartku, dziękuję tobie ślicznie za 100 bicików. Kaliro, dziękuję ślicznie za premika. Nick, dziękuję ślicznie za 5, nie 5 godzin, tylko za premika. Schabowy, dziękuję tobie ślicznie za 5 miesięcy. Zulcia, dziękuję ci ślicznie za 100 bitsów. Ksylax,
Przemsonek wpłacił 3 złote.
dziękuję ci ślicznie za 100 gift subów.
Dobrze było, Mandziu, liczy się to, że do tego podeszliście, bo kosinus czuje, że te kozaczki, co cię by wyzywali, to by nawet w tabeli miejsca nie mieli.
Dziękuję ci bardzo ślicznie, Ksylax. Co? Wiktor? Co? Kiedy niby? Shot, Wiktor na maila. <laughs> Śmieszne, Wiktor. Dziękuję za 100 bicików. Sorek, dziękuję za 100 bicików. Killerek, dziękuję ślicznie za 2 miesiące. Ksylax, dziękuję za kolejne 100 chorych subów. I do tego jeszcze 2000 bitsów. George miał 5 Bing Sadge. No tak było, tak było. No niestety. Było jak było, jest jak jest, moi drodzy, słuchajcie.
Anonimowy student wpłacił 15 zł.
Ksylax, dziękuję za kolejne 100 gift subów.
Ewron oglądało się niesamowcie.
Ja pierdzie, to brzmi jak mem.
Dla nas zawsze będziecie zwycięzcami.
Ksylax, dziękuję za milion gift subów. Ale tak to wygląda. Chomik, dziękuję tobie ślicznie za 100 bicików. Tutaj nie wiedziałem wtedy, nie zwracałem na to uwagę. Metimin, dziękuję tobie ślicznie za premika. Ksylax, dziękuję za kolejne 100 gift subów. Dziękuję bardzo ślicznie. Kiemon, dziękuję tobie ślicznie za 2 miesiące. Ksylax, dziękuję za 4000 bitsów. Ratemus, dziękuję ślicznie za premika. Tomasz, dziękuję ślicznie za premika. Ksimir, dziękuję tobie ślicznie za gifcika. Relek, dziękuję ślicznie za 100 bicików. Tale, dziękuję ślicznie za 7 miesięcy. Tymson, dziękuję za 2 miesiące. Dziękuję ślicznie. Robson za premika. Dudek za 100, za 200, za 300 bitsów. No ja nie wiem, czy treningi, czy ja by były Ewron na treningach, to czy cokolwiek by to pomogło, czat. Wydaje mi się, że to by nic nie pomogło. Naprawdę. Wydaje mi się, że to by nic nie pomogło, czat. Daliśmy naprawdę siebie wszystko i się spisaliśmy na 150%. Nikox, dziękuję tobie ślicznie. Szkoda, niebo lepiej niż jak poprzednio. No ja powiem tak, no tylko osoby, które były na poprzednich Rivalsach, mogą ocenić moją grę. Czy był lepszy gameplay, czy był gorszy gameplay, jeżeli chodzi o tego. Ja nie pytam się o ostatnie 2 godziny, pytam się o pierwsze 2 godziny. Ostatnie 2 godziny były gównem i wiem o tym. Ostatnie 2 godziny były gównem, ja tylko o pierwszym. O pierwszych 2 godzinach. Dodek, dziękuję ślicznie za 100 bicików.
Nie. Podziękuję. Lepszy? To ważne, że był progres. To ważne, że było progres. To dobrze. To dobrze, że był progres. Dobrze, że tego. Dobrze, że był progres. Przejdę jeszcze przez donaty. O kurde. O kurde. Pff. Dobra. Here widzę, że mi się skończyło miejsce na donaty już. To ja muszę wziąć wiadomości. Liczba wpłat od widzów. Okej. 3 godziny temu. O. Dobra, czekajcie. Dziękuję mi... O. Jezus, gdzieś mi się tutaj przeskrolowało. Nie, dobra, Miki, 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 Miki. Nie, to jeszcze wcześniej. Ja pierdzielę. Sylak, dzięki za gifta. To było dzień temu, to było dzień temu, 6 godzin temu.
Franchips wpłacił 3 złote.
Nie, to było wcześniej, to było wcześniej.
Co z Tobiaszem? Jakiś procencik? D.
O. I tutaj, i tutaj, i tutaj. Sajan, dziękuję tobie ślicznie za dychę. Bardzo ślicznie dziękuję. Ja pierdzielę, dlaczego mi się to przewija? Proszę mi nie przewijaj się. Dlaczego mi się to przewija? Jezu, nie mogę przeczytać. Nie mogę przeczytać, bo mi się przewija. Dobra, Sajan, dziękuję ślicznie za dychę. Ta było ogromne liczby. Damnerys, dziękuję za PL górą. Aura, dziękuję ślicznie za piątkę. <laughs> A to było wtedy, to było jeszcze wtedy. To było jeszcze wtedy, to było jeszcze wtedy, to było jeszcze wtedy. To jeszcze wszystko wtedy czytałem. Jak ostatnio George dzwonił do Dreama, wy możecie tak, to prawda. Trzymam kciuki, dziękuję ślicznie. Dziękuję za Polskę, dobra, tutaj było. Dawaj, załóż go. <laughs> Aura, dziękuję za piątkę, dziękuję za Dżungla Wood na czacie. No nie było jej wtedy. Ja nie wiem, te donaty się bugują. Ja sobie je sam... Dobra, ja powiem tak. Ja sobie je samemu przeczytam, bo one się tutaj bugują. Dziękuję za wszystkie tutaj donaty, to niektóre były. Bardzo ślicznie dziękuję, bo tutaj na Paulince się skończyło, ale tutaj tego. Prośba publiczna do czatu, zwłaszcza donate'ów, takie leciutkie ogarnięcie się. A to Aura wtedy, nie, to dziękuję. Jak nam idzie? No poszło tak jak poszło, widziałeś. Co nie myślę, że poszło nam dobrze. O, Koksiak, bardzo dojrzały donajcik, SMS Plus oczywiście, co nie?
Jacek Sasin wpłacił 3 złote, wpłacił 70 milionów złotych.
Golden Apple to to samo to co nasze Apple? Nie, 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 bo to chodziło o tego drugiego działa tylko horyzontalnie, sprawdziłem na single, OK, Hestor, rozumiem, dziękuję za piątkę. Jasne, jasne, dobra. I przejdźmy, dobra, do tego, co się tutaj liczy tak naprawdę. Dziękuję ślicznie tutaj Blatrej, dziękuję za Kashi ślicznie, dziękuję ślicznie tutaj za Awagami, dziękuję Adriano, dziękuję ślicznie Piki, Aura, dziękuję ślicznie ponad Proszkolenie, Spartanek, dziękuję za Wasa, dziękuję ślicznie, Sajan, dziękuję za stówę, za ogromne donate, co wcześniej dawaj, dziękuję ślicznie bardzo, Radio, dziękuję bardzo ślicznie, Sasi, <laughs> dziękuję Jacku. <laughs> Przemek, dziękuję ślicznie za trójeczkę. Anonimowy studencie, dziękuję ślicznie za 15. Pozdrawiam cię bardzo cieplutko. Co z Tobiaszem? Jakiś procencik? No Tobiasz sobie zasłużył. Tobiasz sobie zasłużył na jakąś nagrodę. Mine bro, no powiem ci tak, zajęliśmy 9. miejsce, prawie siódme. Prawie siódme się udało. Siódme było o tyle. Siódme było naprawdę o tyle, tyle, tyle. Mieliśmy bardzo unlucky OL3. Polecieliśmy wszędzie, w każdą miejsce źle polecieliśmy i tyle, co nie? I tyle, tyle, tyle. Bartosz, mówiłem, że komentarz napisałem, co nie? Dziękuję za korzystanie z naszych nielogujących serwerów. Ta, czat, słuchajcie, trzeba wziąć pod uwagę, że <clears throat> Zaha zginął jakieś 5-6 razy przez lagi. Przez 5-6 razy chłop zginął przez lagi. Weźmy to pod uwagę, że serwer działał tak beznadziejnie, że Zaha zginął 5-6 razy przez lagi. Ja też raz zginąłem przez lagi. Co nie? EWROON chyba raz zginął przez lagi. Dlaczego temat zmieniasz? Bo ja skończyłem temat. Napisałem komentarz, wypowiedziałem się i tyle. Jeżeli będziemy chcieli kontynuować... Dobra, ja powiem tak. Jeżeli będziemy chcieli kontynuować temat, jeżeli będziemy tutaj chcieli kontynuować temat, to w sobotę na podcaście. Ja nie chcę na streamach się odnosić do takich tematów, ponieważ ja na moich streamach chcę grać i chcę się zajmować tym, czym się muszę zajmować podczas streamów. A takie rzeczy ja mogę na podcaście sobie poruszać w sobotę, co nie?
Religiusz wpłacił 3 złote, kiedy patrol?
I tyle. Było fajnie i myślałem, że przy oglądaniu osób trochę młodszych osób grających ode mnie w Minecraft będę miał tyle emocji dla mnie dzieci.
Uśmiech.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję, Mikox. Szkoda, że Herobrine'a nie zaliczyli. To prawda, to prawda. George już uważa, że wyniki są źle policzone i powinni mieć top 3 co najmniej. Wyniki nie są źle policzone. Polish YouTuber Król Angura nagrał swojej modyfikacji film spoczko.
Mikokscink wpłacił 10 złotych, bardzo dobra gra, nie mam żadnych zastrzeżeń. Szkoda, że Herobrinę nie zaliczyli.
No. Czat wierzę, że kolejne Rivalsy pójdą nam jeszcze lepiej, ponieważ jeszcze lepiej jesteśmy tego przygotowani. Jeszcze lepiej jesteśmy przygotowani, co nie? Udało się pokonać, słuchajcie czat. Udało się pokonać pierdzielonego Fruitberries i Luminę. Dwóch jednych najlepszych speedrunnerów na świecie. I tego nam nikt nie odbierze. Jasne, powiedzieliśmy, że szóste miejsce celujemy albo i lepiej. Nie udało się, niestety. Unlucky. Siódme to było maksymalne, jakie było możliwe. To było jedyne możliwe miejsce, siódme. Ponieważ w górę już było niemożliwe. Nie zrobilibyśmy tego, to byli zbyt dobrzy gracze, to byli zbyt dobrzy gracze. Trzeba się również tutaj, wiecie, również musimy wiedzieć, jaki jest nasz limit. Nasz limit jest to, że nie mogliśmy. Nie mogliśmy zrobić, czat, szóstego miejsca. Siódme to był maks, ale niestety unlucky. Tym razem, jak nigdy nie używamy wymówki, że ale pech, ale szkoda, to tym razem rzeczywiście to był po prostu zwykły ludzki pech. Po prostu nam nie poszło to. Te dwie rzeczy. I gdyby Zaha miał trochę więcej farta, trochę więcej szczęścia, właśnie ponownie szczęścia, bo to jest szczęście. I znalazł te jeszcze dwa debrisy, bo już mieliśmy dwa, jeszcze ja by znalazł dwa. Albo jakbyśmy znaleźli w Netherze Bastion. Ja przeszedłem 1000 kratek w Bastionie, co nie? I nie znalazłem, i nie udało mi się znaleźć i tak Bastionu.
Zatem szkoda. Zatem wielka szkoda, co nie? Ja dziękuję, Werkoksik, wystarczy tyle. Dziękuję ślicznie. Dobra.
Werkoksik wpłacił 3 złote.
Czat, to byłoby na tyle.
Nie mogę wysłać ci więcej niestety, ale za tagry zasługujesz na więcej niż Sasin.
Jutro się słyszymy o 17. Jutro 17:00, czat. Jutro 17:00. Bastion był obok mnie, ale ominąłem, to nie widziałem Bastiona. GG, GG, au! EWROON, au! Dobra, czat, ja też kończę. Ja też uciekam, ja też kończę, co nie? Muszę Wojrowi wysłać dzisiejszy dzionek, co nie? Albo jak mi się łódka bagowała, to też, jak mi się łódka bagowała, co nie? Dziękuję, czat, za uczestniczenie w tym pięknym wydarzeniu. Dziękuję, czat, wszystkim za obecność, dziękuję wszystkim za wsparcie, za kibicowanie, dziękuję bardzo ślicznie i pozdrawiam, dobranoc, czat.